5:59 na zegarach, to zaczynamy. Nowy dzień z Polsat News. W niedzielę 29 września Karolina Soczewka.
I Bartosz Kwiatek, witamy Państwa bardzo serdecznie. Trzeba przyznać, że ten czas naprawdę szybko leci. Ja mam wrażenie, że przed chwilą był lipiec, a to już zaraz październik. Skandal.
Za chwilę święta, chcielibyśmy powiedzieć.
Ale faktycznie za chwilę.
Tak, ale to teraz w miarę upływającego czasu też bardzo chcemy, żeby Państwo byli z nami dzisiaj od tych pierwszych minut aż po ostatnią minutę naszego programu. Wiele tematów. Oczywiście będziemy zwracać uwagę na to, co dzieje się w Polsce, jeśli chodzi o falę wezbraniową na Odrze. Bo teraz fala wezbraniowa przechodzi przez województwo zachodniopomorskie. Jest na wysokości Gozdowic. Tam przekroczony stan alarmowy o 64 centymetry, ale dalej w Bielinku 90 centymetrów. Służby oceniają tę sytuację jako stabilną.
W budżecie przewidziano ponad 3 miliardy złotych na usuwanie skutków powodzi. Będzie też zaciskanie pasa i cięcia w środkach przewidzianych m.in. na Sąd Najwyższy, Kancelarię Prezydenta i IPN. Nie żyje Hasan Nasrallah, przywódca proirańskiego Hezbollahu. Amerykańskie media donoszą, że Izrael śledził go od miesięcy. Spadła jego siła, rośnie za to tragiczny bilans. Huragan Helen, który uderzył w Stany Zjednoczone, zabił co najmniej 5. Kosmiczna misja ratunkowa z przylądka Canaveral. Wczoraj wystartował statek, który ma zabrać dwoje